Siemaneczko, ja jestem Querek, witam was w kolejnym odcinku. Tak, ci starsi widzowie będą wiedzieć, o co chodzi z tą grą. To jest Grow Castle. Na wstępie wam tylko przypomnę o subskrypcji i o łapce w górę, jeżeli film wam się spodoba. Możecie również zostać na dłużej, naprawdę. Polecam, zapraszam, tutaj nikogo nie odrzucę oczywiście. No a tutaj widzicie, to jest Grow Castle. Jak tutaj będziecie chcieli, będziecie mogli sobie obejrzeć rok temu około, to było tam 8 miesięcy temu, możliwe, że już tam jest. Ale to już było naprawdę, to jest, tą grę grałem już, w sensie nagrywałem o tej grze odcinki już dość dawno. Nie będę ukrywał, już no daleko, ale dobra, to mi się wydaje, że możemy rozpocząć już. No i od razu przyspieszamy sobie. Tutaj to po prostu klikamy w jednego z tych jakby herosów, czyli załóżmy, że od dzisiaj to są herosi. Tutaj kupiliśmy właśnie przed chwilą sobie łucznika. I teraz zaczynamy niszczyć. Nie wiem, czy z tego będzie seria. Po prostu nagrałem sobie tak ten odcinek, żeby po prostu było. Oj, nieważne. Też jak mogliście tam zauważyć, też nie było przez jakiś czas odcinków, ale naprawdę teraz nauki mam tak dużo w tej szkole, co ten tydzień mam bardzo pracowity, bo kartkówki to jest masakra, co się teraz dzieje tam u mnie w szkole. Ok, ulepszamy po raz kolejny i teraz będziemy mogli już kogoś kupić. Ale pierw musimy zebrać pieniążki. Ale dobra, lecimy, niszczymy ich sobie tutaj dalej. Dobra, cyk. To trzeba tutaj ich zlaminować. Łatwo. No dobra, no to teraz moglibyśmy tak w sumie jeszcze w sumie sobie zagramy rundy dalej. Użyjmy to, to i to. Dobra. Czyli to już tą kolejną falę zniszczyliśmy. Możemy sobie najprawdopodobniej kupić jakąś... A nie, jeszcze. Znaczy no są oczywiście, no wiem o tym, ale... No takie postacie to tak średnio, takie średnie bardzo. No. Dobra, ulepszyłem sobie tutaj tylko 3 w golda, sobie ulepszyłem, żeby więcej golda wlatywało na moje konto. Tutaj, oho, pierwszy boss. Okej. Uda się, ale no... A czy no tak to nie wygramy, to było już oczywiste, no. <laughs> Dajmy replay. Dobra. Chyba że to nie będzie to samo. A, i dopiero teraz będzie najprawdopodobniej ten. Okej, no to możemy sobie kogoś kupić. Kupimy sobie... Załóżmy, że... Tak, szukam jakiejś postaci, ale tutaj pewnie już nie znajdę nikogo. Na pewno trzeba zbierać tego Golem Mastera. To jest na pewno co musimy zbierać, bo bez tego to będzie lipa. Kupmy Huntera. Nie wiem, czy to był dobry wybór. Później się okaże. I teraz boss. Dobra. Cyk, cyk. Blum. Dobra. I czy się uda? Dobra. Nice, super. Mamy teraz kolejne dwa upgrade i dalej idziemy w złoto, w golda, wszystko w golda. Okej, tutaj już zaczynamy ich niszczyć. No. Dobra. I zobaczcie, tutaj teraz co rundę mniej więcej wpada nam około 500 monet. A też z tymi subskrypcjami lecicie jak burza. Jestem wam bardzo wdzięczny, bo to, co robicie, no już braknie nam około 60 subskrypcji, tylko do 300 subskrypcji. No tyle powiem, nie? Co my tu możemy kupić? Worma sobie kupmy, glizdę. Cyk i cyk, dobra. Tutaj atakujemy ich na chillu. I mam nadzieję, że zaraz wygrywamy, nie? Bo to o przegranej nie ma co mówić. No i dobra. Dobra, lecimy tutaj dalej. Niszczymy ich. Wszystkich trzeba zniszczyć. Napiszcie, no, możecie napisać w komentarzach gry mniej więcej na jakiś telefon, takie, na przykład takie jak ta, czy na przykład coś, na przykład, nie wiem, cokolwiek, coś w tym stylu właśnie. Możecie napisać, ja sobie obczaję tą grę. I kto wie, akurat może ta wasza gra właśnie wystąpi właśnie w odcinku. Więc zachęcam bardzo. No więc, dobra, tutaj lecimy. No i halo, co tam się dzieje, no? Nie zgadzam się na takie. Ech. Okej. Dobra, ulepszyliśmy dwa razy, ulepszyliśmy teraz nasz zamek. Okej, lecimy tutaj dalej z nimi.
Dobra, cyk, tutaj wszystkich tutaj udało się jakkolwiek zniszczyć, ale nie, nie, dobra, jednak się udało, dobra, super. Nie, okej, więcej łuczników. To jest bardzo ważne. Tak jak mówiłem, prawie że rok temu, nie? Masakra. Ale właśnie po to jest właśnie, żeby do tego kiedyś wrócić. I żeby być lepszym w to, nie? I na tym to właśnie polega. A tu możemy coś kupić? Nie, zbieramy 2000. Tyle powiem. Na razie zbieramy sobie 2000. Nie wiem, nie potrafię przejść tego bossa totalnie. Nie wiem, nie potrafię. Tam. <laughs> Masakra. Albo skorzę się na tą reklamę. Widzimy się po reklamie. Okej, jestem już. Możemy sobie kupić. I kupuję to na monety, bo to... No wiem, że trochę przesadzam teraz z tym hajsem. Ale uwierzcie mi, że ja to muszę mieć. Bez tego będzie trochę lipa. Bo to tym więcej hajsu, tym będziemy mieć po pierwsze lepsze jednostki i wszystko lepsze, tak w skrócie. Cyk, cyk, dobra, cyk. Bossa się uda zniszczyć, ale nie wiem, czy uda się zniszczyć tamte... Udało się? Tak, dobra. Widzieliście? Nie wiem w sumie, jak ja to zrobiłem teraz, ale nieważne. Ale teraz my się pójdziemy teraz w atak. Co my tu mamy? Mamy dalej 1000. To nie, to nic z tym 1000 nie zrobimy za bardzo. <clears throat> Dobra, lecimy dalej tutaj. Mamy coś jeszcze do ulepszenia? Nie, to sobie kupmy. O, dobra. Teraz to już pójdzie bardzo łatwiutko. Już mamy pełen cały taki kolejny rząd. Okej, to już szybko niszczymy ich. Dobra, cyk, łatwo, ładnie. Może bym kupił... Okej, zbieramy 5000. 5000 <clears throat> i mamy ustawioną obronę, nie? To wszystko teraz jest potrzebne do szczęścia. Dobra, lecimy, rozwalamy ich. I jeszcze 3000 mniej więcej. Więc jest dobrze na razie z naszym bilansem hajsu. Ale no zobaczcie teraz, jak to szybko leci. Gdybym nie ulepszał ciągle tych rzeczy do Wiecie, o co mi chodzi, żeby mieć więcej monet, żeby zdobywać. No to bym teraz tak szybko tego hajsu nie zdobywał, a tak to bardzo szybciutko i łatwiutko możemy. Aha, to chyba przegramy. Jednak nie. Chociaż nie, dobra, wygraliśmy. No i co się stanęło? A dobra, to. Okej. Chcę z tego wyjść. Dobra. Nie wiem. Odmawiam teraz tą ofertę. Za reklamę, żeby dostać więcej hajsu. I chyba damy radę chyba w tej rundzie już zdobyć 5000. Chyba że to będzie taki fart, pech. Że się nie... O, dobra, nieważne. Udało się. Okej, rozwalamy tych ostatnich i dobra, tu możemy znaleźć tego chłopa. Nie ten. Nie ten. Chwilę, zaraz znajdziemy go na pewno. O, Golem Master. Kup, dobra. Teraz zobaczcie, bo niektórzy mogą nie wiedzieć, co on robi. Battle. I no właśnie, o tym mówiłem. No wysłał takiego golema i teraz mamy już obronę gotową całą, nie? To już będzie już bardzo łatwo leciało. Ale on nie ma żadnej tutaj super umiejętności, dlatego, bo on tylko wysyła tego golema, który nie może w ogóle zginąć. To jest właśnie w nim najlepsze. A tutaj mamy kolejną ofertę, ale nie. Ulepszymy po raz kolejny naszą budowlę, zamek. No i dobra, niszczymy tutaj sobie szybciorkiem. Cyk. Wysyłamy naszych rycerzy. I wygraliśmy. Okej. Kogoś kupimy? Nie. Ale dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. To widzimy się w następnym odcinku. Naprawdę nie wiem za ile. No a ja się z wami żegnam. Na razie i cześć!